Siema, jestem Szymon, a to kanał, na którym rozmawiamy o inwestycjach. Przypominam, że na 1000 subów losujemy kosę dla widza, a brakuje naprawdę niewiele, więc zachęcam do subskrypcji, bo materiały pojawiają się teraz codziennie przez cały miesiąc. Bez zbędnego przedłużenia, więc przechodzimy do filmu. Ogólnie pewnie zauważyliście, że napływa naprawdę dużo nowych skrzynek. To było dosyć proste do przewidzenia, więc się tym jakoś zbytnio nie szczycę. Ale przez to pojawia się też naprawdę dużo skinów. I to nawet z takiego top tieru, takich jak AK Monster B czy M4 Fade, co daje nam dowód na to, że skinów jest naprawdę mnóstwo i mnóstwo napływa co sekundy. Większość z tych skinów no pewnie nie zyska na wartości przez długi czas, przez to, że jest ich po prostu zbyt dużo. Jednak w Battle Passie jest coś, co jest dosyć często pomijane przez graczy, którzy kupują i grindują sobie gwiazdki. Żeby trafić jakiegoś skina, odebrać sobie jakąś skrzynkę, są to oczywiście naklejki, które naprawdę w tym roku przyciągają moją uwagę niesamowicie. Weźmy na przykład taką naklejkę jak żarzysty zawijas, z której można stworzyć fajny efekt płomieni na skinie. Im więcej takich naklejek mamy, tym lepiej to wszystko wygląda. Można je łączyć jeszcze z naklejkami rzężysta pętla i rzężysta pętla odwrócona, co tworzy nam kosmiczne combo. Naklejka ta już drugiego dnia na rynku kosztuje tylko złotówkę i 20 groszy, a moje predykcje są takie, że na pewno będzie kosztowała tylko parę groszy i będzie niesamowicie tania. Przypominam, że kiedyś taka naklejka jak Płynny Ogień też była niesamowicie tania, bo kosztowała 66 groszy, a teraz to nawet 66 zł. Do fajnego crafta potrzebujemy tak około 5 sztuk lub możemy ją połączyć właśnie z tymi naklejkami, które wymieniłem, co daje nam niesamowity efekt wizualny na naszym skinie. Kolorystycznie ona pasuje różnie, bo raz pasuje do białych skinów, takich jak Printstream, Wybielenie i tym podobne, jak i do czarnych, takich jak AK Slate, AK Elite Build Elitarny, czy nawet Deagle Czerń. Jest więc masa powodów, dla których ta naklejka może zostać bardzo szybko wyklejona. Ja wiem, że jej supply na pewno będzie duży, ale przez to, żeby stworzyć jakiś fajny craft, trzeba wykleić aż 5 naklejek, co sprawia, że wyklejalność tej naklejki może być dosyć spora. Czy to oznacza, że warto już ją teraz kupić i że za 2 miesiące będziesz milionerem, będziesz mega bogaty? Oczywiście, że nie. To typowo inwestycja długoterminowa. Co do zakupu polecałbym poczekać, tak jak mówiłem, aż spadnie do paru groszy. Ona stopniowo będzie napływać na rynek, a jej cena będzie stopniowo też spadać. Osobiście poczekałbym właśnie, żeby spadła do tych paru groszy i wtedy bym ją dokupywał. Oczywiście wszystkie ruchy, które będę czynił, są na tym kanale, więc zachęcam do śledzenia. Podobna sytuacja może być właśnie z tymi dwiema naklejkami, czyli rzężysta pętla oraz rzężysta pętla odwrócona. Ale o tym już mówiliśmy. Kolejna naklejka, która jest warta uwagi, to hydrostrumień. Również do stworzenia jakiegoś ciekawego efektu potrzebujemy naprawdę paru takich naklejek. Można je też fajnie połączyć z innymi naklejkami, które widzicie teraz na ekranie i te crafty wyglądają naprawdę niesamowicie. Zakładając, że jej cena spadnie do paru groszy, może okazać się naprawdę dobrą inwestycją długoterminową i zastanowiłbym się, czy nie szykuje nam się tu druga naklejka Płynny Ogień.